Witam serdecznie na kanale Fundacji Słowiańskie Powroty. Szanowni Państwo, dzisiaj chcę Wam pokazać, pewnie większość z Was już to robi od dawna, ale my nieco inaczej to zmodyfikujemy, czyli po prostu co my tu mamy teraz, co tutaj rośnie. Wezmę to delikatnie. Oczywiście teraz orzech włoski, orzech włoski, my tu akurat użyliśmy Jacka. I co z niego będziemy robić i jak go będziemy stosować i na co go przede wszystkim będziemy stosować. Zrobimy tu syrop, bo większość z Państwa robi po prostu nalewkę, intrakt można zrobić, można tak zrobić. Zaraz powiem, jak z tego później zrobić pyszną nalewkę, ale chodzi nam o syrop, gdyż nie każdy, nie każdy po prostu może zastosować, ktoś ma za dużą nadwrażliwość żołądka, jakieś gdzieś nadżerki na dwunastnicy i nie każdy może stosować tego na alkoholu. A dwa, nie da, będziemy dawać dzieciom małym na różne schorzenia, na które to pomaga po prostu od mała alkoholu, mimo że to jest niewielka ilość. Ale co my robimy? Robimy syrop z orzecha włoskiego. I już Państwu mówię, no tak jak wiecie Państwo, trzeba go zebrać teraz bardzo ładnie, przynajmniej u nas leje się żywcem po prostu, że tak powiem, po rękach płynie. I co? Kroimy go różnie, jak tam chcecie, na kwadraciki, ja tu trochę plasterków, jak mi tam się po prostu to robiło, jak mi było śpieszyło, to szybciej to kroję na większe. I co robimy następnie? Nic innego, jak zalewamy to miodem. Najlepiej miodem. Ja wiem, że zasypują cukrem, ale wpierdzielać ten cukier później. My akurat mamy miód płynny. No jedyny, który jest jeszcze, został nam płynny, bo niedawno pozyskiwany to miód spać jodła. Miód, który u nas jest raz na pięć siedem lat, nie wiem skąd, w sklepach jest co roku taki miód. Może kawa inka, może ten, ale w to nie wnikajmy, co kto sprzedaje. My mamy swoją jodłę po prostu. I co robimy, szanowni Państwo? Zalewamy to tym, o, jeszcze ładny, płynny, jeszcze on będzie, zalewamy powoli, bo to musi dojść do samego dołu. Myśmy tu zrobili takie dwa słoiki, nie wiem ile one tam mają, dwa dwadzieścia czy dwa trzydzieści, mniejsza z tym. Ważne, żeby później to wyskrzybiemy, z tego nie będziemy się ceregielić. Na razie raz, dwa, o, ładnie nam już tutaj kamera pokaże, wchodzi, on musi tam dolecieć, trzeba delikatnie, on jest taki już. Możecie, jeżeli macie miód zsiadnięty już, bo w większości miody są zsiadnięte, możecie go zrobić kąpiel wodną, rozpuścić i tak samo zalać, tylko nie przegrzewać mi go. My mamy tu akurat, robimy dla siebie na oczyszczenie, zaraz powiem na co to fenomenalnie, jak to działa. I tu nie ma żadnego alkoholu, tu przeprowadzamy fermentację. Robimy fantastyczny lek, to głównie dla pań, ale to dla wszystkich jest, o. On sobie tu jeszcze ścieknie i tak to po prostu zostawiamy. Szanowni Państwo, powiem jak to po kolei. I tak to teraz wystawiamy to na światło dzienne, czyli na parapet, w nasłonecznione miejsce, ewentualnie jak macie gdzieś pod dachem, żeby to słońce operowało, żeby było ciepło, zostawiamy to na czterdzieści dni. Na czterdzieści dni. Po czterdziestu dniach To nam oczywiście, będę, powiem Państwu, możecie postawić jak na parapecie, bo to słój trzeba szczelnie zakręcić i raz dziennie to przemieszać w tym słoju. I delikatnie codziennie można upuścić, bo będzie fermentacja zachodziła. Co prawda nie taka jak w czosnku czy w szyszkach, ale też będzie zachodziła, także warto coś podłożyć, ewentualnie talerzyk, jak zrobicie pełniej, bo będzie to, może nam to delikatnie gdzieś tam wykipieć. I tak to zostawiamy na czterdziestu dniach. Po czterdziestu dniach odcedzamy to, szanowni Państwo, i mamy gotowy do ciemnego miejsca, wtedy chłodnego, mamy gotowy, że tak się wyrażę, lek oczywiście. A to, co nam zostanie, te orzechy w tym miodzie, no to zalewamy to, szanowni Państwo, siedemdziesięcioprocentowym alkoholem albo wódką i wychodzi Wam wspaniała nalewka miodowa. Smak tego syropu jest bardzo dobry, taki słodko-gorzki. Można to podawać dzieciom i tak dalej. Jak stosować później taki syrop? Stosujemy jedną łyżeczkę na czczo. Jedną łyżeczkę na czczo się stosuje dziennie. Kuracja trwa, najlepiej przeprowadzić ją dwa trzy miesiące. Po takiej łyżeczce wyjdzie Wam tego sporo, ale na co to działa, szanowni Państwo? Co tutaj powstaje? Głównie jod. Czyli wszystko, wszyscy ludzie, którzy mają, głównie to kobiety, niedoczynność tarczycy, Hashimoto i tak dalej. Tu są duże ilości miodu, gdyż nie każdy z Was po prostu mieszka nad tym morzem i nie chodzi metr od brzegu, żeby się tego jodu nawdychać. Także tu możecie stosować. Na co jeszcze to stosujemy? Wszelkie dolegliwości układu pokarmowego, tak samo jak i ta nalewka, którą robicie zawsze, czy intrakt, ale to po prostu fenomenalnie działa przy tym, tak jak już powiedziałem, przy tej tarczycy, ale jeszcze większość dzisiaj kobiet, czy to młode dziewczyny, mam ich bardzo dużo, cierpi na zespół policystycznych jajników, tak to ładnie nazwali po prostu, gdyż nie ma tego jodu, a to bardzo ładnie działa na drogi płciowe, ten nasz po prostu, ten nasz syrop. I tak go stosujemy i będziemy wracać po prostu do zdrowia. Na co jeszcze? No pasożyty. Możecie podać dzieciom. Nie każdy chce, nie każde dziecko chce wziąć piołun czy wrotycz czy coś, albo jest za małe i nie możecie. Nienawidzą tego w całym układzie pokarmowym, nienawidzą tego pasożyty. I co jeszcze ważne jest? Ważne jest, że to mogą stosować taki syrop cukrzycy i tak dalej. Tylko wtedy pamiętać, że miód ma być spać. Spadziowy. Wtedy ten miód nie podnosi cukru. Jeżeli to jest prawdziwy, naturalny miód, on nie będzie podnosił cukru, a zarazem będzie wspomagał cały układ trawienny, czyli trzustkę i tak dalej, i tak dalej. I ta po prostu, i to te dolegliwości będą nam uchodzić. Cóż, szanowni Państwo, mógłbym jeszcze powiedzieć? Jest bardzo wiele, już nie będę mówił, już sami dobrze wiecie, ile w miodzie, bo to nie jest ani grzane, ani co, ile w miodzie jest po prostu składników, minerałów, witamin i jeszcze nam dochodzą z orzecha. Także tu macie bombę suplementową w tym po prostu i takim słoju. I po czterdziestu dniach gotowy produkt. I tak można spożywać. Odporność przede wszystkim, ale jeszcze muszę dokończyć, bo już mi tam psy szczekają, jak zwykle dokuczają. Yy, Na co działa? Przede wszystkim usuwa fantastycznie metale ciężkie i toksyny. Toksyny, których dzisiaj jest po prostu multum. Możecie to stosować. O, dzisiaj akurat jest taki dzień, tu już kamera nie będzie pokazać, że jakoś dzisiaj samoloty latają na innym paliwie od rana. Piękne niebieskie niebo, jakiego mało na co dzień. Także dzisiaj pewnie latają na jakimś ekologicznym paliwie i nic tam z nich nie wylatuje. Także tu już tak nawiązując do tych całych smug. I na cóż jeszcze? Na co jeszcze? A przede wszystkim zabezpieczają wchłanianie się tych toksyn. To wszystko, co na nas opada, to wszystko, co nam serwują w żywności, po pierwsze, raz, że to usuwa, a dwa, zabezpiecza nas po prostu przed wchłanianiem kolejnej dawki tej trucizny, którą nam serwują ze wszystkich stron. Także cóż, szanowni Państwo, nie będę przeciągał. Jeżeli macie po prostu gdzieś orzechy, róbcie to, a jak nie macie, to przejdźcie gdzieś u kogoś rosną. I tak ludzie dzisiaj nie zbierają, bo wolą kupić gotowe, jakieś z niewiadomego pochodzenia, gdzieś w sklepie łuskane, wysuszone, przesuszone. Ewentualnie, jeżeli potrzebujecie, jeszcze nie macie, chcecie takiego, mm, takiego miodu, no to jeszcze jest płynny, będzie około dwóch, trzech tygodni jeszcze ten akurat płynny. To zapraszam, jak zwykle trochę reklamy, niech tam, żeby tam miał ten srole, żeby tam miały co robić po prostu z tej, z tej farmy, żeby miały się o co czepiać. To zapraszam do sklepu na w w w kropka potęga słowian kropka p l. Dziękuję serdecznie.